Patrzcie na to, tutaj się, zaraz Aluńka, tutaj się nic nie da zrobić, dalej se siedzi. On się chyba nie boi, albo się boi i się nie rusza. Mam nadzieję, że te pierwsze, czyli się w ogóle nie boi. Dobra, ugrzewa się. E, jest jak jest tutaj, ale tam rosło trochę, było podlewane. Dzisiaj trochę popadało. Bób, cukinia już jest całkiem spora. Tutaj pod folią mamy te fasole, tu są ogórki. Nie wiem, co tam z tymi ogórkami się nawet dzieje. Nie zaglądam, borówki, kwiaty, seler. No i jest dużo rukoli. Ale to już trzeba zacząć naprawdę zrywać i robić jakieś żarcie, nie wiem. Do tego tyle jest kanapki, rukole, sałaty, bo to się inaczej zmarnuje. Dzisiaj nazrywam. Miałem iść do domu, ale przeprowadzę mały, mały spacer przynajmniej, bo już jest za dużo nadwagi. Bolą mnie lekko jakby stawy od tego braku ruchu, siedzenia w chacie, od tego uśpienia, nazwałbym to nawet w pewnym sensie. Eee, wychodzę na... A jest pięknie, a później znowu będę zamknięty w klatce. Jak broiler. Taki kurwa, jak w zoo. Uff, nawet, nawet takim lekkim truchtem tak płynę, chociaż to jest mega z górki. Dobra, patrzcie na to. Już chwila jest taki jakby las. Fajnie, nie? Ptaki. Jedę do lasu. Jesteśmy na ulicy Willowej, ale tutaj jest przecinka obrońców Westerplatte, a w Sopocie też jest obrońców Westerplatte. A tutaj już od krzyża, tam jest krzyż, Lubańska i morderczy podbieg. Zasuwam na maksa. Niczym dziki kot Bombao. Trzeba się ruszać. Patrzcie tylko na to piękne niebo. Czasami warto się po prostu wynurzyć i zobaczyć piękne. How tam, jedziemy z tematem. Czy widzieliście to morze szpinaku rosnącego na działce? Takich rzeczy nie ma w normalnym świecie. Takich rzeczy nie ma zapewne w dużych miastach, gdzie cena działek podskoczyła niemiłosiernie. Także cieszmy się działką, jedzmy szpinak. Koktajl, szybka akcja. Kiedyś to było, ale jest nasz, jest świeży. Ładujemy do termo.
Podlałem trochę rukole. Cudowne morze rukoli. Widzicie, jak to wszystko wygląda? Jest tego naprawdę dużo. To już nie jest baby spinach, to już jest poważny zawodnik. Jutro będziemy zbierać. Na razie niech sobie podrośnie. Patrzcie, jakie wielkie liście. Tarta, makarony, pesto. Pesto chcę pomieszać szpinak z rukolą, parmezan, orzeszki nerkowca, oliwa, czosnek. Może trochę śmietany. Wspaniały lód, kilka kostek, te co były. I wrzucę od razu dwa banany. Lód, dwa banany. Mamy już jedną połówkę cytryny, tutaj będzie druga połówka cytryny cała wciśnięta. Łyżka miodu mniszkowego, on jest fajny, cudowny. Jest i miód fajny, mniszkowy, cudowna akcja. Cały wchodzi, zalewam wodą, miksuję. Mamy koktajl! Dosypiemy trochę lnu brązowe, czyli siemię lniane. Szpinak już jest. Zaraz wchodzi siemię i woda i miksujemy. Czas jest ustawiony, wszystko pozamykane, dobra. Teraz na moc trzeba to ustawić. Tu przyciskamy. Zamknęło się jakoś. I patrzcie tylko na to, gotowe. Co za cudowny koktajl. Tak mi się chce pić. Nie mam wody, ugotowałem, ostygło. Ale jest lód, jest szpinak, są banany, jest siemię. Miód i cytryna. Prawdopodobnie super zdrowe rzeczy, także ciągnę na lunch, ciągnę na żarcie big time. Człowiek sukcesu nie zadaje pytań, człowiek sukcesu ciśnie do końca. Jest skromny, nie podważa, nie krytykuje innych, kocha ich, bo kto ma ich kochać jak nie ja. Big time!